Cześć, witam Was na moim kanale Dieta do syta. Dziś chcę pokazać Wam, jak w łatwy i szybki sposób przygotować owsiankę. A więc zaczynajmy! Do przygotowania owsianki będą nam potrzebne płatki owsiane górskie, owoce, ja użyję płatki migdałów oraz jogurt naturalny. Z tych składników będzie można przygotować dwie porcje płatków owsianych, ponieważ owoce podzielę na pół, użyję pół mango do jednej porcji, pół banana do jednej porcji oraz pół jogurtu, który ma sto osiemdziesiąt gramów, czyli dziewięćdziesiąt gramów na jedną porcję, oraz użyję po cztery łyżki płatków owsianych, które zaparzę gorącą wodą. Do misek wkładam po cztery łyżki górskich płatków owsianych. Jest to porcja około czterdzieści gramów płatków owsianych. Następnie zalewam je świeżo przygotowaną wodą. Tak zaparzone płatki owsiane pozostawiam do wsiąknięcia całej wody. W międzyczasie pokroimy owoce. Często zastanawiacie się, jak w szybki sposób pokroić mango. Yy, układamy mango na desce, bierzemy duży nóż. Przekroimy je teraz wzdłuż na połówkę. Następnie nacinamy szachownicę i kostki wyciskamy do pojemnika. Jeśli nie chcą nam y, same odejść, odcinamy je nożem od skórki. Z drugą połówką będziemy robić identycznie. Ale tutaj użyjemy małego noży, noża, obierzemy resztę i pokroimy w kostkę. Tak więc obieramy mango ze skórki. Nacinamy.
Odcinamy gotowe kostki. Resztę odkrawamy i również kroimy w kostkę. Następnie kroimy banana. Tutaj sprawa jest o wiele prostsza. Banana obieramy ze skórki. Kroimy na plasterki. Już możemy przygotowywać nasze owsianki. Taką owsiankę można pomieszać szybko w misce, ale można z niej zrobić y, bardzo elegancki deser. Wkładamy do szklanki y, łyżkę płatków owsianych. Następnie dodajemy łyżkę jogurtu. Dodamy również owoce i znów przełożymy łyżką płatków. U mnie wyszły akurat dwie warstwy. Posypujemy płatkami migdałów. Możemy teraz przygotować drugi deser. Połowę płatków owsianych oraz owoce.
Płatki owsiane, owoce. Oto nasz deser z płatków owsianych. Jak widzieliście, owsianka przygotowana w taki sposób jest bardzo atrakcyjna w wyglądzie oraz bardzo szybka w przygotowaniu. Wystarczy zaledwie kilka składników, pięć minut pracy i mamy bardzo zdrową przekąskę lub nawet może nam to zastąpić śniadanie. Jeśli zrobimy to w misce, wtedy zmieści nam się znacznie więcej tych płatków i będzie bardziej sycące. Bardzo polecam przygotowanie takiego deseru, ponieważ płatki owsiane mają zdrowotny wpływ na nasz organizm. Jeśli chcecie wiedzieć więcej, zajrzyjcie na link pod spodem. Tam znajduje się link do artykułu, w którym opisuję właściwości płatków owsianych. Dajcie znać w komentarzu, czy zrobiliście deser i jak Wam smakował. Zapraszam Was również do subskrypcji mojego kanału oraz do polubienia tego filmu. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.